W dzisiejszym wydaniu Wieści z Ratusza zobaczymy, jak wygląda osiedle Szpitalna pod koniec remontu, porozmawiamy o pomocy obywatelom Ukrainy, poznamy nową dyrektorkę Międzynarodowego Domu Spotkań Młodzieży, przypomnimy o obowiązku zgłaszania, czym ogrzewamy nasze domy, a także zaprosimy na kiermasz świąteczny do Oświęcimskiego Centrum Kultury. Osiedle Szpitalna bardzo się zmieniło. Zniknęły stare powykrzywiane chodniki, a w ich miejsce ułożono nowe z kostki brukowej. Nowe są również nawierzchnie ulic. Przybyło 120 dodatkowych miejsc parkingowych. Jest estetyczne oświetlenie uliczne. Wszystko za sprawą remontu, który od 2 lat jest prowadzony w tym miejscu, a zakończy się w połowie roku. Teraz trwają końcowe prace brukarskie oraz urządzanie 3 placów zabaw. Wsadzona jest również zieleń.
Kolejne ważne osiedle w mieście Oświęcimiu zyskuje zdecydowanie na wyglądzie, na, myślę, funkcjonalności. Myślę tutaj oczywiście o osiedlu Szpitalna, które od wielu już lat postulowało, żeby te wszystkie bolączki, które były dotyczące parkowania, różnego rodzaju kwestii przestrzeni publicznej, zostały właśnie zmodernizowane. Realizowaliśmy wiele ulic w przestrzeni miasta. Natomiast przyszedł oczywiście też czas na ulicę Szpitalną i te prace rozpoczęliśmy 2 lata temu, tylko dlatego, że tak naprawdę to finansowanie było możliwe przez 3 lata i te prace tak długo trwały, ale myślę, że ten efekt, który uzyskaliśmy, jest zadowalający. On oczywiście chyba z kolejnymi tygodniami będzie coraz lepszy, dlatego że wiosna przed nami i ta zieleń, która tutaj jest też mocno, bym powiedział, doinwestowana, będzie też chyba tą wartością dodaną. Zdecydowanie zwiększyła się ilość miejsc parkingowych, o ponad 100 miejsc parkingowych tutaj będzie więcej. Pozwoli to, mam nadzieję, na zdecydowanie lepszą obsługę tu mieszkańców, gdyż to też była ogromna bolączka. Poprawiły się też warunki, jeżeli chodzi o szerokość jezdni, szerokość właśnie też tych miejsc parkingowych. Wiele miejsc, które były dotychczas terenami zielonymi, zostały właśnie przygotowane pod miejsca parkingowe.
W ramach inwestycji na ulicy Szpitalnej zaplanowano nowe oświetlenie uliczne, przebudowę kanalizacji deszczowej, sieci elektrycznej, telekomunikacyjnej, wodociągowej, parkingów, altan śmietnikowych oraz placów pod altany śmietnikowe i pod trzepaki. W 3 miejscach są nowe place zabaw i nowe nasadzenia zieleni. Koszt inwestycji to blisko 5 700 000 złotych, z czego 3 600 000 złotych miasto pozyskało z funduszy zewnętrznych.
Wierzę w to, że ta przestrzeń, która tutaj się zmieniła, będzie zadowalająca dla mieszkańców i ten standard, który realizujemy w wielu miejscach przestrzeni miasta Oświęcimia, będzie właśnie dostosowany do tych naszych powiedział, oczekiwań, warunków, przede wszystkim oczekiwań mieszkańców. Przed nami zapewne wiele kolejnych obszarów, które będziemy chcieli realizować. Jest wiele planów nowych dróg, które chcemy realizować w przestrzeni miasta, więc kolejna ważna część miasta, jakim jest osiedle Szpitalna, została zakończona. Wierzę w to, że już końcem czerwca prace fizycznie zostaną zakończone na tym osiedlu.
Obywatele Ukrainy pozostający w naszym mieście mogą uczyć się języka polskiego podczas codziennych popołudniowych zajęć organizowanych przez Miejską Bibliotekę Publiczną. Rozmówki po polsku organizowane są w każdy czwartek w Dziennym Domu Pomocy. Wydział Spraw Obywatelskich wydał już 747 numerów PESEL i założył 326 profili zaufanych. Przybyło też dzieci w szkołach. W ławkach w oświęcimskich placówkach zasiadło 150 dzieci. W przedszkolach opiekę znalazło 22 maluchów. Miejski przewoźnik zapewnia bezpłatną komunikację dla ukraińskich uchodźców do końca kwietnia. Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej w Oświęcimiu w dalszym ciągu przyjmuje dary dla uchodźców przebywających w naszym mieście. Można je przynosić do punktu pomocy rzeczowej, który znajduje się przy ulicy Partyzantów 1. Najbardziej potrzebne są takie artykuły jak herbata, kawa mielona, cukier, sól, mąka, kasza gryczana, opakowania po 1 kilogramie, konserwy, mleko UHT, woda mineralna, słodycze, olej oraz środki higieniczne, w tym szampony, ręczniki papierowe, papier toaletowy, wkładki higieniczne i maszynki jednorazowe. Mieszkańcy Oświęcimia, którzy dali dach nad głową obywatelom Ukrainy uciekającym przed wojną, mogą występować o refinansowanie kosztów ich utrzymania. W tym przypadku konieczne jest złożenie wniosku do Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, który znajduje się przy ulicy Sobieskiego 15B. Po Leszku Szusterze, który odszedł na emeryturę, kierowanie Międzynarodowym Domem Spotkań Młodzieży przejęła Joanna Klęczar-Deodat, absolwentka historii sztuki na Uniwersytecie Jagiellońskim w Krakowie oraz podyplomowego studium muzeologicznego na Uniwersytecie Jagiellońskim. Z MDSM-em Joanna Klęczar-Deodat jest związana od 2009 roku. Zajmowała się tam koordynacją i realizacją projektów kulturalno-obywatelskich i wydawniczych oraz promocją.
Rozpoczynam pracę na stanowisku dyrektora Międzynarodowego Domu Spotkań Młodzieży w Oświęcimiu, jednak tak naprawdę kontynuuję pracę w MDSM. Myślę, że dla wielu z Państwa nie jestem też osobą zupełnie anonimową. Spotykaliśmy się, ci, którzy uczestniczyli w wydarzeniach, w życiu naszego domu, często mieli okazję mnie spotkać. Dlatego też myślę, że zdają sobie Państwo sprawę, zwłaszcza wszyscy ci, którzy nie wyobrażają sobie domu spotkań bez pana Leszka Szustera i bez pewnych projektów skierowanych do mieszkańców naszego miasta, jak Krakowski Salon Poezji, Alternatywna Scena, MDSM Biennale Plakatu, projekt o szerszym zakresie.
Proszę się nie obawiać, absolutnie są to projekty, które dla mnie i dla naszego zespołu, zespołu MDSM są ważne i będą dalej kontynuowane. Chcemy dalej pozostać otwarci na miasto, chcemy prowadzić naszą działalność edukacyjną, szczególnie teraz ważną, bo przecież wiemy, że ja rozpoczynam pracę, znajdujemy się wszyscy w bardzo trudnym momencie dla nas wszystkich, związanych nie tylko z okresem pandemii, czy też postpandemicznym, mamy nadzieję, ale także z trwającą za naszymi granicami wojną. Jak Państwo wiecie z poprzednich materiałów, także przekazywanych za pośrednictwem wieści z ratusza, MDSM również zaangażował się w pomoc Ukrainie na tyle, na ile możemy, staramy się być dla uchodźców, pomagać im. I to też wpływa i na nasz nastrój, a w przyszłości myślę, że także będzie miało wpływ na naszą działalność. Myślę, że dla mieszkańców Oświęcimia to, co chciałabym Państwu przekazać, najważniejsze pozostaje moje chyba zapewnienie o kontynuacji. Na pewno będziemy się starali, ja będę się starać jako dyrektor i zespół MDSM, jak zawsze, by MDSM pozostawał dla Państwa otwartym domem.
Przypominamy, że do 30 czerwca każdy Polak musi zgłosić, czym ogrzewa dom. 1 lipca ubiegłego roku ruszył spis źródeł ciepła. Właściciele domów i zarządcy budynków są zobowiązani do złożenia odpowiedniej deklaracji. Lista urządzeń grzewczych, które należy zgłosić do Centralnej Ewidencji Emisyjności Budynków CEEB, podległej Głównemu Urzędowi Nadzoru Budowlanego, jest długa. Znajdują się na niej m.in. kominki, piece czy kuchnie węglowe. Czas na zgłoszenie źródła ogrzewania mija 30 czerwca 2022 roku. Są jednak wyjątki. Dotyczą one nowo oddanych budynków. Właściciele nowych domów mają na zgłoszenie do rejestru zaledwie 14 dni od dnia uzyskania pozwolenia na użytkowanie budynku. Formularz wypełnić można elektronicznie lub papierowo na stronie zon.gnb.gov.pl. Do tego konieczne jest posiadanie profilu zaufanego lub e-dowodu osobistego. Mieszkańcy, którzy nie mają takich możliwości, mogą liczyć na jego wypełnienie w Wydziale Ochrony Środowiska Urzędu Miasta Oświęcim przy ulicy Zaborskiej 2. W najbliższą niedzielę 10 kwietnia w Oświęcimskim Centrum Kultury odbędzie się wielki charytatywny kiermasz wiosenny. Organizator Fundacja Mała Orkiestra Wielkiej Pomocy przy współpracy Oświęcimskiego Centrum Kultury zaprasza od 9 do 17:30. Na kiermaszu, podobnie jak w poprzednich latach, będzie można kupić wiosenne stroiki, pisanki, kraszanki, zajączki i baranki. Na stoiskach nie zabraknie ciast, ciasteczek i babeczek czy smacznych potraw, jak prażone czy kiełbaski z grilla.
Obok strawy dla ciała będzie też coś dla ducha. Organizatorzy zadbali o liczne atrakcje, będą więc warsztaty i animacje dla dzieci, spektakl świąteczny. W holu stanie również stoisko DKMS. Zainteresowane osoby będą mogły zarejestrować się jako potencjalni dawcy szpiku kostnego.